Radio Katowice.
Jerzy Zięba w studiu Polskiego Radia Katowice. Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry.
Chciałem pana zapytać o y, wodę utlenioną, a właściwie o wlewy. Powiedział pan, że y, kilka razy już o tym rozmawialiśmy. Powiedział pan, że między innymi w Polsce tego się nie robi, ale można to robić gdzieś tam w innych krajach, że to jest skuteczne. Wielu, również lekarzy, profesorów medycyny też pisze o tym, że jest to skuteczna metoda terapii. Chciałbym, żeby pan powiedział, co właściwie się dzieje w organizmie, kiedy się wlewa tą wodę utlenioną do środka.
<laughs> Kiedy lekarzom często mówię o tym, żeby zainteresowali się, ale bardzo poważnie i szybko, nie tracąc czasu, żeby za-, zainteresowali się właśnie wlewami z wody utlenionej, to mam dwa rodzaje odpowiedzi. Jedna to jest pukanie się palcem w czoło, a druga, prawidłowa, to jest pytanie o jakim stężeniu. O, i teraz dopiero zaczynamy rozmawiać.
O, kanwa do rozmowy. Tak.
Tak, dlatego że ta pierwsza reakcja to jest reakcja lekarzy, którzy y, nie zastanawiają się nad niczym, oprócz tego, że woda utleniona, widzą, że ktoś wlewa tą wodę utlenioną dożylnie, no i dochodzi do tak zwanego embolizmu, bo tam e, nadtlenek wodoru, czyli woda utleniona reaguje z takim specjalnym no bo, e, substancją, w, którą mamy we krwi, co się nazywa katalaza, i który natychmiast, to jest w ciągu milisekund, rozkłada nadtlenek wodoru na, na wodę i tlen. Tak to się zamienia. Ale ten tlen gdzieś musi się pomieścić, więc ci lekarze wyobrażają sobie, że jak wleję tą wodę utlenioną, to natychmiast, jak sobie polejemy na ranę, prawda?
To się pieni, tak.
To się pieni właśnie. Dlaczego? Bo tam powstaje tlen tak samo. I y, widzą już ten tlen w bąbelkach całych zbierających się w żyle, za, e, przepływających z krwiobiegiem do mózgu, gdziekolwiek, do, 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 do płuc przede wszystkim, robiącym zatory i tak dalej. Dopiero ci, którzy zapytają się o stężenie tego, to dopiero zaczynają mówić, hmm, chyba coś w tym jest. Dlaczego? Dlatego, że stężenie wodor- nadtlenku wodoru, czyli tej wody utlenionej, tak sobie powiedzmy, w jednym wlewie to jest około średnio, bo różne stężenia się stosuje, ale średnio jest to pięć setnych procenta. Podkreślam, pięć setnych procenta. zero przecinek zero pięć.
Bardzo niewiele.
To jest, <laughs> można powiedzieć, stężenie homeopatyczne. Tam ktoś powie, to właściwie tego tam nie ma. Rzeczywiście jeden z naukowców się tam pokusił i przeliczył, jaką ilość tlenu w postaci właśnie wody utlenionej wprowadza się w jednym wlewie. I wyszło mu, że ta ilość tlenu jest równa takiej ilości tlenu, którą my wchłoniemy przez płuca przy czterech, pięciu wdechach. A więc nie, w ogóle.
Nie jest to ilość szokująca.
Dlatego ja pisząc drugą część ukrytych terapii, sam siebie, że tak powiem, nakręcałem, pisząc ten rozdział, bo ja wiem, jak to działa. A ja nie wiem, jak to działa w sensie, właściwie to nikt nie wie dokładnie. Dlatego mówię w książce, potrzebne są badania, ale praktyka lekarska tych lekarzy, tych naukowców, którzy stosowali tego typu wlewy, osiągali wyniki, jak sami powiedzieli, bliskie cudowi medycznemu. Bo po pierwsze, podaje się ten roztwór o takim stężeniu śmiesznym, podaje się sto pięćdziesiąt mililitrów, zresztą jak mieszać, co mieszać, w jakim stężeniu, kiedy podać dożylnie, kiedy dotętniczo. Ja to wszystko opisałem do bólu tak, żeby lekarz mógł to wykonać sam. I na szczęście już jest tak, że nie tylko za granicą się takie wlewy robi, ale również w Polsce.
O.
Tak, tylko nie powiem za nic gdzie, e, dlatego że to się robi w tym nieszczęsnym podziemiu medycznym, gdzie y, lekarze nie chcą się ujawnić, dlatego że natychmiast mogliby być oskarżeni o to czy o tamto i Naczelna Izba Lekarska mogłaby im y, robić różnego rodzaju świństwa, łącznie z odebraniem prawa wykonywania zawodu, to co zrobiono panu doktorowi Jaśkowskiemu w tamtym, w tamtym tygodniu, tylko za wyrażenie opinii.
Mhm.
To jest skandal, ale jest inny zupełnie temat.
Świetnie. Tak, wróćmy do tego, że powiedział pan, że to działa.
Natomiast co się dzieje ciekawego? Co się dzieje ciekawego?
Tak.
Otóż jeden z, z najbardziej takich znanych naukowców, lekarzy, on nie żyje już niestety, doktor Charles Farr, robił tego typu doświadczenia na Uniwersytecie Baylor w Teksasie, a więc nie robił tego w garażu, w piwnicy, tylko to było w prawdziwym otoczeniu naukowym, medycznym i dochodził do po prostu fenomenalnych wyników terapeutycznych stosowania wlewów z, właśnie z wodorotlenku, z nadtlenku, przepraszam bardzo, z wody utlenionej, tak sobie to kolokwialnie powiedzmy.
Oficjalnie.
Co się dzieje? Po podaniu takiego wlewu, to jest około sto pięćdziesiąt mililitrów, dwieście mililitrów, przez pierwszych kilkanaście, kilkadziesiąt minut nic się nie dzieje. Natomiast około czterdziestej, czterdziestej piątej minuty zaczyna u tej osoby występować takie Takie puf, nagle ktoś ma, o, tyle energii, zupełnie inaczej się czuje. I dokładnie tego nikt nie wie jeszcze, bo naukowo tego nie określono. A ja mówię polskim naukowcom, lekarzom, mówię, zbadajcie to. Popatrzcie, zobaczcie, dlaczego tak się dzieje. Bo widać, że tak przynajmniej się twierdzi, że po tym czasie nagle uruchamiane są tak zwane enzymy oddechowe, które prowadzą do znacznego natlenienia na poziomie komórkowym. Dla nas jest to po prostu bajka. To jest najważniejsza rzecz, żebyśmy byli dobrze natlenieni na poziomie komórkowym. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego po mniej więcej czterdziestu minutach? Tego nikt nie wie. Ja oczywiście taki wlew sobie zrobiłem.
I było to puf po czterdziestu par?
Nie, nie było puf.
Nie.
Nie. Ja nie odczułem niczego. Ale lekarz, który mi to robił, powiedział, bo może na nic nie jesteś chory. Ale ludzie chorzy natychmiast odczuwają różnicę. Dlaczego jest to bezpieczne? No, dlatego jest to bardzo bezpieczne, bo tego jest y, ilość y, homeopatyczna, że tak powiem, a cały proces ten natleniania przebiega w sposób fizjologiczny, a więc pod kontrolą tysięcy, być może milionów różnych sprzężeń zwrotnych, które są konieczne do kontroli wszystkich przemian metabolicznych, przemian biochemicznych w naszym organizmie. A więc jakiekolwiek ryzyko zastosowania tego jest niezwykle niskie, bardzo niskie. No i jeśli na przykład jest choroba nowotworowa, której geneza bierze się stąd, że komórka jest niedotleniona, a no właśnie, to czy nie warto byłoby się nad tym zastanowić i stosować to przy leczeniu choroby nowotworowej?
A no właśnie, do tego chciałem dojść.
Jak najbardziej tak, bo natlenienie organizmu prawidłowe y, no, przeszkadza, że tak powiem, nowotworowi w jego rozwoju. A więc,
A ile czasu by trzeba było natleniać organizm?
a może nie tyle ile czasu, tylko do jakiego poziomu. Bo również, ja to też opisałem, naukowcy stwierdzili, że poziom, na, my wiemy o tym, że mamy te komory hiperbaryczne, prawda? Czyli pod podwyższonym ciśnieniem y, oddychamy tlenem.
Tak.
Tlen y, jest substancją toksyczną przy wysokim ciśnieniu, a więc w komorze hiperbarycznej osoba chora na to czy na tamto, po oparzeniu, no cokolwiek mamy, gdzie mamy za mało tlenu w naszym organizmie, to staramy się wcisnąć ten tlen, podwyższając jego ciśnienie w tej komorze. Ale jest problem, dlatego że Jeśli to ciśnienie byśmy podnieśli do wartości większej, to zatrujemy tego człowieka tlenem, bo tlen jest trujący w wyższym ciśnieniu.
No bo to jest ten tlen dwucząsteczkowy.
Tak, ale tu mówimy, ten atmosferyczny teraz jest jak najbardziej ok.
Cząsteczka dwu, dwu...
Można to ciśnienie parcjalne podwyższyć trochę, ale tylko do pewnego momentu, żeby natlenić. I co? Stosujemy komory hiperbaryczne? No stosujemy.
Stosujemy. Tak, a podobno chodzi o tlen właśnie, żeby to było...
Po, no, ale pokazano, że zastosowanie wlewu z wody utlenionej o takim stężeniu spowoduje natlenienie organizmu człowieka tak wysokie, jakie można byłoby uzyskać w komorze hiperbarycznej, ale podnosząc ciśnienie cztery razy. A to jest nie do uzyskania, bo zatrujemy tego człowieka.
Tak.
A więc można doprowadzić w tani sposób, nie korzystając, bo komora hiperbaryczna to jest, nie budując komór, nie budując niczego takiego, to jest drogie, to, to, to jest urządzenie, gdzie trzeba techników, a tu wystarczy podać.
Nie budując komory.
Ja, ja policzyłem i to opisałem też w książce, że koszt, koszt wody utlenionej właśnie, która zawarta jest w jednym wlewie, to jest, <laughs> no, jaki groszowy?
Groszowy, tak.
To jest mniej niż jeden grosz. Bo resztę stanowi sól fizjologiczna, którą...
No tak.
No więc, więc y, bardzo ciekawe rzeczy y, dzieją się właśnie podając to dożylnie. Rosjanie robią to już od, ja już nie pamiętam od ilu lat. Pokazano również, i to zrobił pan doktor Charles Farr tak samo, że y, na przykład dotętnicze, no to już jest bardziej skomplikowana rzecz, dotętnicze podanie wody utlenionej w ten sposób w tętnicę podkolanową w ciągu kilku godzin prowadziło do udrożnienia tej tętnicy, a więc jeśli mamy zaburzenia krążenia w stopie, bo na przykład cierpimy na cukrzycę i chorujemy na cukrzycę i już bardziej zaawansowana doprowadza do tej tak zwanej stopy cukrzycowej, czyli do obumarcia tkanki, tam gdzie jest ciśnienie najniższe i dopływ krwi jest najbardziej utrudniony, bo to już jest w stopie, tak. W palcach i, i wtedy amputujemy nogę. Przecież w Polsce amputuje się około piętnaście tysięcy stóp rocznie. A ja jestem przekonany, że właściwe zastosowanie tej techniki, taniej jak barszcz, bo to nie można mówić o jakimkolwiek koszcie, by doprowadziło do tego, że tysiące stóp ludziom można byłoby uratować i, i nie doprowadzać do tego. To już są bardziej zaawansowane sposoby leczenia dotętniczego podawania. Pierwsza rzecz, którą naukowcy zrobili, kiedy podeszli do tego tematu, to jeśli dobrze pamiętam, były psy, którym zaciśnięto tętnice tutaj szyjne I podawano tym psom dożylnie właśnie wodę utlenioną. I po pięciu minutach psy żyły.
Dalej żyły.
Po dziesięciu żyły. Po dwudziestu minutach psy żyły. Więc przestano, <laughs> udrożniono z powrotem te tętnice. Potem zrobiono następne eksperymenty z kolei na świniach, gdzie już podeszli bardziej hardkorowo, dlatego że podwiązali tętnice wieńcowe w sercach tych świń. Czyli zatrzymali przepływ krwi do, do serca. I do mięśnia sercowego podawali wodę utlenioną. I świnki sobie żyły, jakby nigdy nic.
Czyli jest tak kapitalne dotlenienie na poziomie komórkowym za pomocą tej metody, że, że mimo to.
Tak. Tak. I jest to bezpieczne i niezwykle tanie. Niezwykle tanie, bo tak jak powiedziałem, mniej niż grosz. Dlatego ja zaoferowałem, żeby zrobić badania, kliniczne badania na polskich uniwersytetach. Dlaczego nie? Właśnie wpływu takich wlewów czy nadtlenku wodoru podawanego dożylnie czy dotętniczo w ten sposób na dwóch tysiącach ludzi. I ja zaoferowałem, że ja ten nadtlenek wodoru, czyli wodę utlenioną, stężoną trzydzieści procent, ja kupię. Ja zapłacę za to. Dla tych dwóch tysięcy ludzi. sześćset złotych. Dam radę.
No ale na razie jest to, że tak powiem,
Ale ja bym chciał, żeby to było robione w warunkach yy, laboratoryjnych, żeby to nasi naukowcy się tym zajęli, bo warto.
laboratoryjnych, uczelnianych, tak. Może się kiedyś zajmą. A na razie rozważyliśmy sobie problem czysto teoretycznie. Chociaż jak pan powiedział, w książce też jest, już nie jest teoretycznie.
Nie, już nie jest teoretycznie. Już, tak, już nie. Już są lekarze w Polsce, którzy podają wodę utlenioną w ten sposób tak samo.
My sobie tylko.
Na szczęście.
A być może kiedyś, tak jak pan powiedział, no, stanie się to oficjalną metodą również w Polsce i wtedy wszystko będzie lege artis.
No mam nadzieję, że jak najszybciej.
Jerzy Zięba, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Katowice.